Cześć! Dziś porozmawiamy o tym, czy do sądu lekarskiego warto iść samemu. Zazwyczaj wygląda to tak. Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej wysyła sprawę do sądu, a ty otrzymujesz zawiadomienie, że jest rozprawa. Najczęściej myślisz, okej, to są lekarze, sąd lekarski. Powiem im, jak było, oni znają uwarunkowania, będą mnie rozumieć. Zaczynasz też pytać w swoim środowisku, czy warto wziąć sobie obrońcę. Otrzymujesz wtedy różne odpowiedzi. Niektóre z nich są takie, że no skoro bierzesz sobie obrońcę, to jesteś winny. Albo pomyśl o tym, jak to odbiorą sędziowie sądu lekarskiego. Może uznają, że się czegoś obawiasz. Co zatem zrobić? Opowiem Ci o kilku kwestiach, a potem sam zdecydujesz, czy warto się bronić samemu, czy może lepiej wziąć sobie obrońcę. Zacznijmy od tego, że wielu doświadczonych prawników reprezentujących pacjentów najpierw kieruje sprawę do sądu lekarskiego lub prokuratury, licząc na to, że lekarz do sprawy w sądzie lekarskim dobrze się nie przygotuje, nie wymyśli sobie linii obrony. Dzięki temu to, co powie, już na zawsze pozostanie w aktach sprawy. Czy to ważne? Bardzo ważne. Dlatego, że orzeczenie wydane przed sądem lekarskim ma znaczenie dla odpowiedzialności cywilnej lub karnej. Zapytasz, no ale jakie ma znaczenie? Ma takie znaczenie, że orzeczenie skazujące sądu lekarskiego stwierdza, że naruszyłeś przepisy związane z wykonywaniem zawodu lekarza lub zasady etyki, a to sąd karny i sąd cywilny musi wziąć pod uwagę, wydając wyrok. Kolejną kwestią, o której warto pamiętać, jest dolegliwość kar, które może orzec sąd lekarski. Wielu lekarzy myśli sobie tak: okej, dostanę upomnienie lub naganę, nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, no przecież najwyżej nie będę kandydował do izb lekarskich. Minie 2 czy 3 lata i po sprawie. Pamiętaj jednak, że sąd lekarski ma cały arsenał kar. Sąd lekarski na przykład może orzec pozbawienie prawa wykonywania zawodu, zawieszenie prawa wykonywania zawodu. Może orzec ograniczenie w czynnościach zawodowych. Na przykład może zakazać lekarzowi ginekologowi prowadzenia ciąż lub wykonywania cesarskich cięć. Trudno mu wtedy będzie wykonywać zawód.
Także sąd lekarski może zakazać pełnienia określonych funkcji, na przykład ordynatora. Są to, jak widzisz, kary bardzo poważne. Wreszcie ważną kwestią, o której należy pamiętać, jest to, że każdy sąd popełnia błędy. Sądy lekarskie, sądy powszechne. Co ważne, błędy te często dotyczą oceny dowodów lub mają po prostu charakter proceduralny. Profesjonalny prawnik, czyli adwokat lub radca prawny, może przydać się do tego, żeby je wykryć i podkreślić w odwołaniu, ponieważ sąd odwoławczy działa na podstawie skargi. Co to oznacza? Jeżeli ty mu nie zwrócisz uwagi na błędy popełnione przez sąd pierwszej instancji, to sąd drugiej instancji może się nimi w ogóle nie zająć. I ostatnia kwestia, o której warto pamiętać, to fakt, że w procesach przed sądem lekarskim pacjenci i ich rodziny bardzo często korzystają z usług profesjonalnych pełnomocników prawnych. Jeżeli ty nie będziesz miał swojego prawnika, to pacjent lub jego rodzina może mieć przewagę. Czy chcesz, żeby pacjent lub jego rodzina miała przewagę w procesie przed sądem lekarskim? Myślę, że nie. Podsumowując, czy warto iść do sądu lekarskiego samemu? Myślę, że po obejrzeniu tego filmiku możesz przemyśleć kilka kwestii.